Dzień dobry, moi kochani widzowie, po tej stronie waszych wyświetlaczy jak zawsze Hodorchu. A w dzisiejszym filmie na moim kanale w ramach małej odskoczni od kontentu, który zwykle tu publikuję i jednocześnie małego specjalu na 500 subów, postanowiłem odpowiedzieć na kilka waszych pytań, tak byście mieli szansę poznać mnie lepiej. Zaczynajmy! Pytania z naszego serwera Discord. Pumbus, jaka jest twoja ulubiona gra Dragon Ball, nie wliczając Dragon Ball Fighterz? Powiem ci szczerze, mój drogi Pumbo, że twoje z pozoru banalne pytanie stworzyło mi w głowie niezłą zagwozdkę, nad którą dosyć długo i intensywnie musiałem się zastanowić. Ponieważ tak czystym rzutem na taśmę naprawdę ciężko było mi wskazać gierkę ODB, która sprawiłaby mi równie dużo radości, co parę nie do końca wygranych partyjek Fighters rozegranych w słoneczny weekendzik. Ale ostatecznie po długich rozmyślaniach i brutalnych bitwach w moim umyśle stwierdzam, że w końcu mogę dać ci na ten moment najbliższą prawdzie odpowiedź w postaci stosunkowo wiekowej już gry Dragon Ball Advance Adventure, gdzie to w formie pięknej pikselowej platformówki mamy okazję jeszcze raz przeżyć całą fabułę klasycznego DB, co przynajmniej dla mnie było na tyle ciekawym i przyjemnym doświadczeniem, że przeszedłem tę grę ponad 3 razy, co rzadko się u mnie zdarza. Blender, lubisz jeździć na rowerze samochodem? I myślę, że na tak legendarne i kultowe dla całego polskiego internetu pytanie odpowiednio mogę odpowiedzieć jedynie, używając bezpośredniego cytatu równie legendarnego i wielkiego Polaka i mówiąc po prostu słynne: Nawoltor, i ty, czy grałeś kiedyś w Dragon Ball Xenoverse 2?
Jeszcze jak?
Jeśli tak, opowiedz, co ci się w tej grze podobało, a co nie. Tak, grałem i muszę przyznać, że to nawet całkiem długo, szczególnie jeśli chodzi o wersję na konsolę Nintendo Switch. W mojej przygodzie z tą gierką najbardziej podobał mi się oczywiście sam pomysł stworzenia własnej postaci i możliwość realnego wpływu na dobrze nam znaną historię DB. Zaś według mnie największymi wadami obu części serii Xenoverse są rzeczy takie jak zbyt mocno przyspieszona, choć tak jak wspominałem wcześniej bardzo przyjemna kampania fabularna oraz moim zdaniem często zbyt powtarzalne i zwyczajnie nudne zadania poboczne, których czasem nawet możliwość grania z innymi nie uratuje. Jakub, który z Fighterów Z to twój ulubiony poza Goku? Moja odpowiedź na to pytanie będzie zapewne dosyć oczywista i nie zadziwi ani ciebie, ani tym bardziej reszty moich widzów, ale myślę, że z dużą dozą pewności mogę stwierdzić, że moim ulubionym Z-Fightersem jest niepozorny mnich Krillin, który tak wysokie miejsce w moim osobistym rankingu zapewnił sobie ogromnymi osiągnięciami w trudnej sztuce podrywu. Ponownie Hakub, jeżeli mógłbyś wymienić się ciałami z jedną osobą z DB, manga też się liczy na jeden dzień, to kto by to był i dlaczego? No, panie Hakub, muszę tutaj przyznać, że twoje drugie pytanie po raz kolejny w tym odcinku zmusiło mnie do głębszej refleksji, ponieważ z początku niemal od razu planowałem ci odpowiedzieć, że byłby to Vegeta, bo chciałbym się dowiedzieć, jakie to uczucie wbić na poziom SSJ i chociaż przez chwilę móc poczuć się jak ten zakolasty gigaczat. Lecz po dłuższym zastanowieniu stwierdzam jednak, że byłby to Zuno, gdyż mając dostęp do jego nieograniczonej wiedzy chociażby przez jeden dzień miałbym ogromne szanse, żeby stać się bogaczem. Pytania z mojego kanału YouTube. Setsune, dobra, to ja zadam równie spontaniczne pytanie, skąd pomysł na kanał?
I tutaj lekko boję się, mój drogi widzu, że moja odpowiedź może cię trochę rozczarować, ponieważ za powstaniem tego kanału nie kryje się żadna głęboka historia lub ciekawa misja społeczna, po prostu nudziło mi się w pewnym momencie mojego życia i potrzebowałem jakiegoś ciekawego hobby. A że akurat złożyło się tak, że Dragon Ball jest moim drugim ulubionym anime i bardzo lubię opowiadać o tym uniwersum innym ludziom, plus moim zapomnianym marzeniem z dzieciństwa było zostanie youtuberem, to po prostu jakoś tak wyszło. Teraz dzięki waszemu potężnemu wsparciu jestem tu, gdzie jestem, za co bardzo wam dziękuję, jesteście wielcy. Secret Guest, pytanko ode mnie, co sądzisz o grze Xenoverse 1 i 2? Przeszedłeś? Podobała ci się? Tak jak zdążyłem już wspomnieć przy okazji drugiego komentarza w tym materiale, przeszedłem zarówno jedynkę, jak i dwójkę Xenoversa. W obie gry grało mi się dosyć dobrze, choć uważam, że mają one jeszcze dosyć sporo niewykorzystanego potencjału. I podliczając ogólnie moje wszystkie za i przeciw, oceniam je na mocno 6 na 10. Oraz dodatkowo powiem wam jeszcze, że gdybym kiedyś na tym kanale popełnił jakiś livestream, to gry z tej serii wydają się być dobrym materiałem na zabawę z widzami. I teraz przyszedł czas na drugie pytanie od Secret Guest zawarte w tym samym komentarzu, czy masz ulubioną grę z serii Dragon Ball? I tutaj, mój kochany widzu, muszę ci się przyznać, że tak, mam swojego ulubieńca, jest to Dragon Ball FighterZ. Pomimo faktu, że jest to uczucie dosyć trudne, ponieważ cały czas tą grę przegrywam i moje skille w Fighters są podobne do Yamchy. Pixie Podłoga 2. Ja zadam kilka pytań. Jaka jest twoja ulubiona postać i forma? Moją ulubioną postacią z uniwersum Smoczych Kul, tak jak część z was może się domyślać, jest Książę Vegeta. Jeśli chodzi natomiast o ulubioną formę, to w tym aspekcie nie do końca jestem zdecydowany. Albo jest to Super Saiyan God, albo Ultra Ego, zależy od momentu. Ile masz lat? Szczerze mówiąc, po samym głosie może być dosyć ciężko w to uwierzyć, ale tak naprawdę mam 14 lat i jestem jeszcze piękny i młody. Teraz już ostatnie pytanie od pana Pixiego oraz ile lat miałeś, kiedy pierwszy raz obejrzałeś DB? Z pewnością nie skłamię, jeśli przyznam wam teraz, że to pytanie jest dla mnie trochę ciężkie, ponieważ ciężko znaleźć mi w głowie poprawną odpowiedź. Dlatego, że po prostu zwyczajnie nie mogę sobie przypomnieć, ile dokładnie miałem lat w momencie mojego pierwszego zetknięcia z tą piękną serią o smoczych piłkach. Więc żeby nie zostawiać was bez sensu, bez żadnej konkretnej odpowiedzi w tym temacie, pozwólcie proszę, że strzelę, że było to między 6 a 7 rokiem mojego życia, gdyż to właśnie wtedy zaczęło się moje głębsze zainteresowanie kulturą japońską oraz anime. Kechi 11, pytanie ode mnie, od którego DB zaczynałeś? Tutaj odpowiedź po raz kolejny będzie raczej oczywista, ponieważ jak każdy szanujący się polski fan Dragon Balla, zaczynałem od Dragon Balla Z z francuskim dubbingiem oraz polskim lektorem rodem z RTL 7, którego odcinki znalazłem na CDA. Oraz także czas na drugie pytanie od Kashiego, UI czy UE? I tutaj moja odpowiedź będzie niestety trochę niejednoznaczna, ponieważ jeśli chodzi o same umiejętności i przydatność w walce, to wybrałbym Ultra Instynkt, ale jeżeli w grę miałyby wchodzić moje personalne odczucia oraz design, to zdecydowanie wybrałbym Ultra Ego. Spocony Seti 2137, którą serię Dragon Ball lubisz najbardziej? Pozdrowisz? Oczywiście pozdrawiam cię serdecznie, mój drogi Seti, i życzę ci wszystkiego dobrego. Natomiast przechodząc bezpośrednio do zadanego przez ciebie pytania, to mam nadzieję, że odpowiedź na nie ci nie rozczaruje, ponieważ wszystkie serie Dragon Balla lubię tak samo i nie potrafię wybrać tej jednej najlepszej.
The Batman 12457. Czy lubisz Batmana? Zdecydowanie tak, myślę, że nawet śmiało mogę przyznać, że jest to moja druga ulubiona postać z uniwersum DC Comics, zaraz po Red Hoodzie. I to by było już niestety na tyle, moi drodzy widzowie. Mam ogromną nadzieję, że mój materiał jak zawsze wam się spodobał i dziękuję wszystkim, którzy zadawali do niego pytania. My zobaczymy się ponownie w kolejnym materiale na tym kanale już za tydzień, a tymczasem ja się z wami żegnam i cześć!